W poniedziałek w auli Szczecineckiej Szkoły Muzycznej po zajęciach warsztatowych znanego kubasie, kubańskiego perkusisty, profesora Szczecińskiej Akademii Sztuki George'a Jorge Luisa Valcarela odbył się koncert mistrza wraz z uczestnikami warsztatów. Profesor i jego uczniowie zaprezentowali rytmy muzyki południowoamerykańskiej. Samorządowa Agencja Promocji i Kultury w Szczecinku ogłasza plebiscyt na najlepszy film pokazany w dwa tysiące czternastym roku w ramach projekcji odbywających się w dyskusyjnym klubie filmowym Szok. Spośród grona osób, które oddadzą głos, wylosowana zostanie nagroda główna, całoroczny karnet wstępu na wszystkie projekcje D K F u oraz karnety kinowe. Głosować, głosowanie trwać będzie do dwudziestego siódmego lutego. Kupony do głosowania dostępne są w kasie Kina Wolność.
W ubiegłym roku pokazaliśmy przeszło trzydzieści pięć obrazów różnej produkcji, różnych gatunków. No i spośród tych trzydziestu pięciu obrazów filmowych, które zostały przez D K F Szok pokazane podczas tych środowych projekcji, no, publiczność, mieszkańcy Szczecinka wybiorą swój najlepszy film. Taka nagroda, swoistego rodzaju nagroda publiczności. Każdy oczywiście ma swojego faworyta. Głosy można wrzucać do specjalnie przygotowanej urny wyborczej, która znajduje się w kasie Kina Wolność. Nagrodą za mm, zwycięstwo w, te, w, te, w tym plebiscycie na najlepszy film będzie oczywiście całoroczny koncert do dyskusyjnego klubu filmowego Szok, czyli na wszystkie projekcje filmowe, jakie organizowane będą już w dwa tysiące piętnastym roku. A oprócz tego Samorządowa Agencja Promocji Kultury przygotowała drobne, drobne nagrody rzeczowe, których nie będę zdradzał, bo to niespodzianka. Plebiscyt zakończy się w, bodajże w pierwszej dekadzie lutego, także trzeba już decydować się na wybór tych jakiegoś swojego ulubionego filmu. Ja tylko dodam, że wśród grona tych, tych filmów no, znajduje się między innymi również Kilka obrazów, które były kandydatami do Oscara i bardzo możliwe, że, że tego Oscara zdobędą, między innymi Ida Pawlikowskiego. Także zapraszam wszystkich miłośników Dziesiątej Muzy do oddania głosu na najlepszy film dwa tysiące czternastego roku, jaki pokazany został w dyskusyjnym klubie filmowym.
Do kiedy można składać swoje głosy?
Tak jak wspomniałem, plebiscyt zakończony zostanie w połowie, nie, nie pamiętam dokładnie daty, ale w połowie lutego zamykamy już listę i rozpoczynamy podliczanie głosów.
Jak co roku spółka Aquatur wspólnie z Miejską Jednostką Obsługi Oświaty przygotowała bezpłatną ofertę dla uczniów szczecineckich podstawówek oraz gimnazjów. Od siedemnastego stycznia do pierwszego lutego tego roku udostępniony będzie basen, korty do tenisa ziemnego i ścianka wspinaczkowa. Oferta tylko dla uczniów szczecineckich szkół podstawowych oraz gimnazjum. Wejścia tylko z ważną legitymacją szkolną.
Wspólnie z Miejską Jednostką Obsługi Oświaty tradycyjnie w kolejny wolny okres przygotowaliśmy dla młodzieży szczecineckiej ze szczecineckich szkół podstawowych gimnazjalnych bezpłatne wejścia na basen, ale również do Regionalnego Centrum Tenisowego. Warunkiem jest oczywiście ważna legitymacja szkolna. Basen od dziesiątej do osiemnastej w tygodniu, w weekendy od jedenastej do piętnastej, a centrum tenisowe będzie instruktor tenisa w samo południe od dwunastej do czternastej, a dla najlepszych, mam nadzieję, że dla wszyscy będą najlepsi w tenisa, godzina dodatkowa ścianki wspinaczkowej. Także to wszystko bezpłatnie, zaraz pierwszy dzień wolny, czyli od soboty do niedzieli kończącej ferie, od siedemnastego stycznia do pierwszego lutego dwa tysiące piętnastego roku.
Czyli co, wystarczy przynieść legitymację i pokazać, że jest się uczniem szczecineckiej szkoły, tak?
Tak, można przychodzić w grupach z rodzinami, oczywiście wtedy dorośli normalnie płacą, a dzieci mają bezpłatne i z myślą o dorosłych ograniczyliśmy wejścia na basen w weekendy, czyli w sobotę, niedzielę trochę krócej, jedenasta piętnasta, natomiast w tygodniu dziesiąta osiemnasta jak najbardziej jest to czas, który, w którym oddajemy basen i korty w wasze ręce, do waszej dyspozycji.
Mhm. A dla dorosłych jakichś promocji w tym okresie nie przewidujecie?
Mamy karnety specjalne na strefę spa. Myślę, że warto przyjść, nagrzać się troszkę może w saunie, czy, czy, czy troszkę opalić solarium, tak jak pan redaktor wspomniał. Pogoda jest bardzo różna, mamy trochę jesieni, trochę, trochę zimy, trochę wiosny i, i, i tak naprawdę jest nieprzewidywalne. Warunki u nas są zawsze stałe i um, zapraszam.
Mhm. A powiedzmy jeszcze, z jakich atrakcji można tutaj korzystać? Oprócz basenu, z jakich atrakcji możemy skorzystać?
Czy dzieci i młodzież zapraszamy na basen? Basen jest bezpłatny, natomiast te dodatkowe atrakcje, czyli sauna, solarium, które jest w gestii spółki, jest już dodatkowo płatne. Poza tym, jak już Państwo wiecie, jest przy basenie jest otwarta siłownia. Myślę, że ma ciekawy program porady, jak nabrać masy mięśniowej, czy może schudnąć. Jeśli ktoś ma takie potrzeby, to zachęcam do odwiedzenia tego punktu. Tam jakby prywatny przedsiębiorca to prowadzi i, i jest niezależny od nas.
A dodatkowo usługi gastronomiczne, barek, automaty można się zaopatrzyć. Jeśli ktoś nie weźmie swoich produktów, to na miejscu może się posilić czy napić.
A w centrum tenisowym korty, tak? I jeszcze ścianka wspinaczkowa, o tym nie mówiliśmy.
Będzie dyżurował instruktor tenisa w centrum tenisowym od dwunastej do czternastej codziennie i dodatkowo po tych zajęciach z najlepszymi przejdzie na ściankę wspinaczkową, oczywiście z chętnymi, którzy będą chcieli spróbować nowej przygody. To też jest pod okiem instruktora i, i jest całkowicie bezpłatne.
W czwartek, piętnastego stycznia o godzinie siedemnastej Szczecineckie Muzeum Regionalne zaprasza na wernisaż wystawy Historia Polski według komiksu. Będzie to kolejna wystawa z cyklu Cztery pory roku z satyrą i komiksem. Autorem wystawy jest Wojciech Łowicki, a w trakcie jej trwania zostanie wygłoszony wykład doktora Tomasza Marciniaka.
Będziemy prezentować jako pierwszą w tym roku wystawę Historia Polski według komiksu. I ta wystawa autorstwa pana Wojciecha Łowickiego to jest jakby jedna z cyklu takich komiksowych wystaw i to jest cykl Pory roku z satyrą i komiksem. Ten, ta wystawa będzie, będzie jej towarzyszył wykład pana Tomasza Marciniaka. Serdecznie zapraszamy, bo myślę, że to jest takie trochę inne, nietypowe podejście. No i ostatnia wystawa komiksowa cieszyła się dużym powodzeniem, także mam nadzieję, że z tą będzie tak samo.
Kiedy się zacznie i ile czasu będzie można ją oglądać?
Wystawa zaczyna się piętnastego stycznia o godzinie siedemnastej, czyli tradycyjnie w czwartek o siedemnastej zaczynamy, a będzie trwała do dwudziestego drugiego lutego, czyli jest sporo czasu, żeby sobie spokojnie ją zobaczyć.
Już w piątek w Kinie Wolność odbędzie się ogólnopolski festiwal Piosenka jest dobra na zimę. Od godziny dziesiątej odbywać się będą przesłuchania konkursowe, a o siedemnastej rozpocznie się koncert galowy, podczas którego zaprezentują się najlepsi uczestnicy festiwalu. Gwiazdą wieczoru będzie lider zespołu Lady Pank Janusz Panasewicz.
Festiwal Piosenka jest dobra na zimę, kolejna edycja pod egidą i nadzorem Krzyśka Ognia, Ognia Leśniewskiego. Wspaniały festiwal z wieloletnią tradycją. W tym roku gwiazdą całego przedsięwzięcia będzie Janusz Panasewicz, który zasiądzie w jury całego festiwalu. Obrady rozpoczną się szesnastego stycznia, od samego rana będą tutaj w Kinie Wolność przesłuchania artystów grup, które zakwalifikowały się właśnie do tego festiwalu. A o godzinie siedemnastej odbędzie się gala finałowa, podczas której zostaną wręczone Grand Prix, zostaną wręczone nagrody, a taką wisienką na torcie będzie naprawdę wspaniały i fenomenalny koncert, wydarzenie, myślę, że w skali kraju, bo takich koncertów jest zaledwie dwa, trzy w roku. Janusz Panasewicz ze swoim solowym projektem niedawno wydał swoją drugą solową płytę. Będzie grał w pełnym składzie muzyków, będą to także muzycy z zespołu Lady Pank, w którym Janusz Panasewicz występuje na co dzień. Zaśpiewa najbardziej znane utwory ze swoich obu solowych płyt, a także nie zabraknie kompozycji, do których napisał teksty właśnie z zespołem Lady Pank. Także czeka nas naprawdę uczta dla fanów dobrej, rockowej muzyki.
Na pewno tych fanów, którzy chcieliby obejrzeć ten koncert, będzie wielu. Czy, czy, czy są przewidziane jakieś wejściówki, czy to będzie wstęp wolny?
Nie, bilety są do końca grudnia dwa tysiące czternastego roku były w cenie trzydziestu pięciu złotych. W tej chwili one kosztują już czterdzieści złotych. Z tego co wiem, to również na antenie telewizji Zachód będzie można wygrać takie, takie zaproszenie na koncert. Z tego co wiem, mobilizują się fani z całej Polski. Na forach jest zauważalny ruch właśnie, że wybierają się na ten koncert do Szczecinka, także radzę spieszyć się z zakupem biletów. Do koncertu pozostało kilka dni. On, tak jak wcześniej mówiłem, odbędzie się szesnastego stycznia w Kinie Wolność.
Bilety można również tutaj nabyć, tak?
Tak, bilety w kasach Kina Wolność.
Osoba, która pierwsza na adres biuro małpa t v zachod kropka p l poda nam imię i pseudonim pomysłodawcy oraz współorganizatora tego festiwalu, otrzyma ufundowaną przez SAPIK bezpłatną wejściówkę na koncert finałowy. Podając odpowiedź, prosimy również podać swoje imię, nazwisko oraz telefon kontaktowy. Wreszcie zakończono pracę przy zestawieniu łącza optycznego między naszym studiem nadawczym Telewizji Zachód a stacją czołową Wektry. Światłowód zastąpi od lat wykorzystywany kabel koncentryczny, który szczególnie w ostatnich tygodniach często psuł jakość odbioru naszego programu. Przepraszamy i dziękujemy za wyrozumiałość. Ta zmiana niewątpliwie ją poprawiła oraz dodatkowo zabezpieczy nasze urządzenia nadawczo-odbiorcze przed groźnymi przepięciami wywołanymi wyładowaniami atmosferycznymi. Przypominamy, że program lokalny w naszej sieci nadawany jest w dwóch wersjach, w wersji analogowej i w wersji cyfrowej. W przypadku ewentualnej awarii jednego z systemów istnieje możliwość korzystania z drugiego. Wystarczy tylko pilotem dekodera i telewizora włączyć odpowiedni kanał. W niedzielę ósmego marca w Międzynarodowym Dniu Kobiet w Szczecinku będziemy wybierać Rady Osiedli. Czasu zostało niewiele, tylko do piątego lutego można zgłaszać kandydatów do rad. Lokale wyborcze czynne będą od godziny ósmej do dwudziestej.
Miasto jest podzielone na dwadzieścia dzielnic, na, przepraszam bardzo, na dwanaście, na dwanaście dzielnic i, i się wybiera dwanaście rad osiedli. Radnych w każdej rady, radzie osiedli radnych jest piętnastu, piętnaście osób i musi być do każdej rady osiedli, żeby można było przeprowadzić wybory, musi być przynajmniej szesnastu kandydatów. Czyli to dosyć proste jest. No ważne jest, żeby mieszkańcy przede wszystkim mieli wolę takiego społecznego udzielania się, dlatego że bycie radnym osiedlowym jest zajęciem non-profit, nie jest w żaden sposób, nie otrzymuje się diety. Natomiast jest to taki, no, powiedzmy, pierwszy szczebel takiego, takiego właśnie sposobu zarządzania swoim otoczeniem, tak? W jaki sposób wpływa się na to, na, na miejsce, w którym, w którym, w którym się mieszka. Ja myślę, że wielu mieszkańców w ogóle nie przywiązuje żadnej wagi do powstawania rad osiedli, nawet nie bardzo wie, czym rady osiedli się zajmują i myślę, że to jest błąd, tak? Dlatego, że jest to taki rzeczywisty sposób oddawania jakby tej władzy samorządowej niżej. To jest bardzo ważny taki organ konsultacyjny. Dzisiaj uprawnienia rad osiedli są większe niż kiedyś. Między innymi na przykład każda uchwała Rady Miasta, która dotyczy w jakiś sposób danego kwartału miasta, musi być konsultowana z radami osiedli. Rady osiedli mają swój budżet, mogą tym budżetem dysponować. Ten budżet jest różny, dlatego że jest taki prosty, dosyć prosta zasada. Myśmy podwyższyli w tym roku pieniądze na Radę Osiedli dwukrotnie, to znaczy razy dwa. Było pięć złotych na jednego mieszkańca, teraz jest dziesięć złotych na jednego mieszkańca. I w związku z tym te rady osiedli dysponują budżetem, który jest mniej więcej od ośmiu do dziewięciu tysięcy złotych przy najmniejszych osiedlach, gdzie jest tylko kilkaset osób mieszka. Takim najmniejszym osiedlem w Szczecinku jest osiedle Trzesieka. Tam jest, tam zamieszkuje ośmiuset tam kilkudziesięciu mieszkańców i, i tam tych pieniędzy w związku z tym jest osiemdziesiąt parę tysięcy rocznie do, do rozdysponowania. Natomiast największym osiedlem jest, jest, jest osiedle Kopernika, Winniczna, chyba tam jest jakoś tak jest to, to określone i tam już budżet jest około pięćdziesięciu tysięcy złotych. No i, i te, te, te pieniądze mogą być w różny sposób przeznaczane przez Rady Osiedli na, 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 na różne działania drobne, jakieś, jakąś architekturę taką przestrzenną, jakieś, jakieś ławeczki, jakieś place zabaw, jakąś, jakąś taką infrastrukturę taką rekreacyjną dookoła domów, trawniki, jakieś ogrodzenia i tak dalej, również na jakieś imprezy integracyjne. No o tym decyduje Rada Osiedla.
Więcej o wyborach rad osiedli w programie samorządowym miasta Szczecinek. Jutro kolejna sesja Rady Miasta Szczecinka. Szczecineccy radni między innymi zdecydują o zmianie opłat za przejazdy autobusami komunikacji miejskiej, w tym o zwolnieniu z opłat za przejazdy osoby, które ukończyły siedemdziesiąty rok życia i honorowych dawców krwi. Początek obrad o godzinie ósmej w sali posiedzeń Szczecineckiego Ratusza. Jutro, w czwartek, piętnastego stycznia, w Kościele Świętego Ducha o godzinie dziewiętnastej trzydzieści rozpocznie się koncert kolęd i pastorałek w wykonaniu chóru Orantek. Jutrzejszy koncert to również forma śpiewanego wykładu dla słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wstęp jest wolny, organizatorzy zapraszają wszystkich do wspólnego śpiewania.
Zapraszam mieszkańców Szczecinka na koncert kolęd, ale to jest taki koncert połączony ze wspólnym kolędowaniem, czyli wspólnym śpiewaniem kolęd, które, tak jak pani powiedziała, bardzo lubimy.
Gdzie się odbędzie i o której godzinie?
Koncert odbędzie się w Małym Kościele, czyli w parafii Ducha Świętego w Szczecinku o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Wykonawcami koncertu będzie chór kameralny Orantes, którego myślę nie trzeba mieszkańcom Szczecinka przedstawiać, a towarzyszyć będzie mu Orkiestra Kameralna Szkoły Muzycznej.
Czy każdy może przyjść? Czy są jakieś bilety, czy jest wstęp wolny?
Każdy może przyjść, każdy może śpiewać, nawet ci, którzy nie potrafią śpiewać. Wstęp jest wolny, ale oczywiście będzie to też taka forma koncertu, także kto będzie chciał, będzie mógł kolędować, a kto będzie chciał posłuchać kolęd w atrakcyjnym wykonaniu nie tylko tych najpiękniejszych polskich, ale i zagranicznych, też będzie miał ku temu okazję.
Przypomnijmy jeszcze miejsce i godzinę.
Parafia Ducha Świętego, czwartek, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Zapraszam.
Ze względów organizacyjnych zarząd koła P Z W Jesiotr przesuwa termin zebrania sprawozdawczo-wyborczego. Tak więc nie w sobotę siedemnastego stycznia, ale w sobotę siódmego lutego na warnym, walnym zebraniu spotkają się szczecineccy wędkarze. Obrady rozpoczną się o godzinie siedemnastej w siedzibie koła przy ulicy dziewiątego maja dwanaście. Właśnie rozpoczął pracę Komitet Organizacyjny Zjazdu Absolwentów pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Szczecinku. Planowany jesienią zjazd będzie dwunasty w siedemdziesięcioletniej powojennej historii szkoły. Komitetowi organizacyjnemu przewodzi Leopold Czekałowski, były wieloletni nauczyciel i dyrektor szkoły. Spotkania absolwentów z poszczególnych klas, roczników oraz oficjalne uroczystości ogólnoszkolne zakończy tradycyjny bal koleżeński. Zainteresowanych udziałem organizatorzy proszą o kontakt ze szkołą.
W imieniu zarządu Wojskowego Oka Patriotyka Wiarusy zapraszam na naszą pierwszą tegoroczną imprezę. Chcę z- zorientować Państwa, że to jest już czterdziesty piąty rok nieprzerwanej aktywnej działalności naszego koła Wiarusy. Tradycyjnie rajdem Zima rozpoczynamy cykl imprez zaplanowanych na rok bieżący, a w kalendarzu zaplanowaliśmy ich aż trzydzieści dwie. W najbliższą niedzielę, osiemnastego marca, zapraszam na rajd pod hasłem Zima, a trasa tym razem wiedzie szlakiem szczecineckich rond drogowych. Nie wiem, czy Państwo jesteście świadomi, mamy ich w Szczecinku szesnaście w tej chwili, licząc tymi nowymi w kierunku Trzesieki, przy nowej obwodnicy naszej wewnętrznej, ale my przejdziemy dziesięcioma rondami, począwszy od Wilianda Osińskiego koło dworca, skończywszy na rondzie imienia Adama Giedrysa przy ulicy Kościuszki.
Około pięciokilometrowy spacer, odwiedzimy te ronda, poznacie Państwo historię i życia patronów tych rond, a zakończenie w siedzibie Sapiku, byłym klubie garnizonowym na ulicy Koszalin-, Kilińskiego. Tam oczywiście będzie ciepła grochóweczka, będzie herbata, będzie quiz również o Warszawie. Tradycyjnie ten rajd zima realizujemy też pod hasłem pamięci o naszej stolicy, jako że mija kolejna rocznica jej wyzwolenia. Będą konkursy rekreacyjne, zabawowe, tak więc na pewno kolejna nasza udana impreza. Impreza, która, jak powiedziałem, inauguruje sezon turystyczny w naszym kole w bieżącym roku. Zapisie w siedzibie koła P T T K Wiarusy oraz Centrum Informacji Turystycznej. Tam są jeszcze do wglądu regulaminy i zapisy do piątku włącznie. Polecam, zapraszam na pierwszy w tym roku naszą imprezę, na rajd pieszy po Szczecinku szlakiem szczecineckich rond drogowych.
Szczecineckie Towarzystwo Lig Amatorskich zaprasza wszystkich miłośników tenisa stołowego do udziału w Grand Prix Szczecinka dwa tysiące piętnaście. Zawody rozgrywane będą w dwóch kategoriach: Open oraz plus pięćdziesiąt i będą składać się z pięciu oddzielnych turniejów. Do klasyfikacji generalnej zostaną zaliczone najlepsze osiągnięcia z czterech startów. System rozgrywek uzależniony będzie każdorazowo od liczby startujących uczestników. Wpisowe dla dorosłych piętnaście złotych, dla młodzieży do lat osiemnastu pięć złotych. Trzej najlepsi zawodnicy w poszczególnych kategoriach w końcowym rozrachunku otrzymają nagrody ufundowane przez sponsorów turnieju. Inauguracyjny turniej już w sobotę o godzinie czternastej trzydzieści w hali Osiru Ślusarnia. Zapisy bez-, bezpośrednio przed zawodami u sędziego głównego lub pod numerem telefonu sześćset sześćdziesiąt pięćset szesnaście pięćset sześćdziesiąt osiem. I tą informacją kończymy dzisiejsze aktualności. Yy, za chwilę reklamy, a po reklamach zapraszam Państwa do służb mundurowych w naszym mieście.